W Polaris Outpost, położonej osiemdziesiąt mil na północ od miejsca, w którym powinni przebywać racjonalni ludzie, dźwięk jest luksusem. Jest tylko nieustanny, wyjący wiatr wysokiej arktycznej zimy i szum generatora geotermalnego, który chroni nas przed zamarznięciem. Kiedy słyszysz coś innego, zwykle jest to zła wiadomość. Pękający lodowiec oznacza niestabilny lód. Silnik pryskający oznacza wyrok śmierci. Ale o godzinie zero trzy zero w środku czarnej jak smoła nocy polarnej usłyszeliśmy coś, co przeczyło wszelkiej logice. Nie było to mechaniczne ani meteorologiczne. Uderzenie, uderzenie, uderzenie. To było rytmiczne, celowy. Ktoś pukał do wzmocnionych zewnętrznych drzwi przeciwwybuchowych sektora C, stanowiska konserwacji pojazdów ciężkich. Nie spałem, wpatrując się w dane klimatyczne na tablecie w jadalni. Lars, nasz mechanik i jedyna dusza na stacji, spał na swojej pryczy. Ten dźwięk zmroził mi krew w żyłach. Mieliśmy być jedyną wyprawą w promieniu pięciuset mil kwadratowych. Zagubiony podróżnik? Niemożliwe przy takiej pogodzie. Wdrapałam się do konsoli bezpieczeństwa, a mój oddech zamglił się w chłodnym powietrzu korytarza. Włączyłem sygnał zewnętrznej kamery na podczerwień dla sektora C. Ekran ożył w odcieniach szarości i termicznej bieli. Nie widziałem ludzkiego kształtu. Mój mózg nie chciał przetwarzać obrazu przez dobre pięć sekund. Na tylnych łapach z masywnymi łapami opartymi o stalowe drzwi stał w pełni dorosły niedźwiedź polarny. Nie atakował drzwi, nie próbował się włamać. Opierał się o niego, a jego postawa promieniowała czystym, rozpaczliwym wyczerpaniem. Następnie odwrócił swoją masywną głowę i spojrzał bezpośrednio w obiektyw aparatu. Jego oczy, nawet przez ziarnisty, czarno-biały obraz, kryły w sobie przerażającą inteligencję i prośbę tak głęboką, że aż ścisnęło mi żołądek. Coś było strasznie nie tak z tym zwierzęciem. Moja dłoń zawisła nad przyciskiem alarmu ogólnego i drżała. Protokół Polaris był krystalicznie jasny. W przypadku spotkania drapieżnika klasy pięć w pobliżu obwodu należy rozpocząć blokadę i przygotować środki odstraszające. Mieliśmy gumowe kule, huki błyskowe i armaty dźwiękowe o wysokich decybelach. Ale nie używa się armat dźwiękowych na zwierzę, które puka. Zamiast tego pobiegłem metalowym korytarzem do kwater Larsa. Nie zawracałem sobie głowy pukaniem. Zatrzasnąłem drzwi. Lars, sektor C teraz. Lars natychmiast się obudził, wyciągając nogi z pryczy. Sam był niedźwiedziem, cynicznym mechanikiem, który spędził dwadzieścia zim na dalekiej północy. Zanim założył buty, chwycił ze swojego wieszaka na ścianie pistolet termiczny. Naruszenie. Czy to generator? Po prostu podejdź do konsoli, powiedziałem napiętym głosem. Kiedy dotarliśmy do ekranów, niedźwiedź nadal tam był. Opadła do pozycji siedzącej, opierając masywne plecy o wzmocnione stalowe drzwi.
Śnieg wokół niej był nienaruszony. Nie chodziła ani nie szarżowała. Lars zmrużył oczy, patrząc na ziarnisty obraz w podczerwieni, zaciskając szczęki. To nie w porządku, burknął. Jest za gruba jak na tę porę roku, chyba że... Pochylił się bliżej ekranu. Elena, spójrz na jej brzuch, jak nisko nosi. Wtedy to zobaczyłem. Była nie tylko duża, była w zaawansowanej ciąży. Co kilka sekund wydawało się, że drżenie przebiega przez jej masywną sylwetkę, a ona odchylała głowę do tyłu, otwierając usta w cichych spodniach, które zaparowywały obiektyw aparatu. Ona rodzi, szepnęłam, a świadomość uderzyła mnie z fizyczną siłą. Przyszła tu po ciepło, mruknął Lars, opuszczając pistolet sygnałowy. Kominy geotermalne w pobliżu stanowiska konserwacyjnego sprawiły, że stalowe drzwi były najcieplejszą powierzchnią w promieniu pięćdziesięciu mil. Staliśmy sparaliżowani w ciepłym, bezpiecznym pomieszczeniu kontrolnym. Na zewnątrz, oddzielony sześciocalową stalą, najbardziej śmiercionośny lądowy drapieżnik świata był sam w ciemności, zamarzając na śmierć, próbując tchnąć nowe życie w pustkę. Protokół mówił, że pozwól naturze działać. Ludzkość powiedziała coś zupełnie innego. Wskaźnik temperatury na zewnętrznej ścianie wskazywał czterdzieści dwa stopnie poniżej zera. Kiedy chłód wiatru odbijał się od pokrywy lodowej, było tak zimno, że złamał odsłonięty metal. Ona nie przeżyje, Lars, powiedziałam ledwie szeptem. Patrzyliśmy na ekran przez dwadzieścia minut. Ruchy niedźwiedzia zwolniły. Rytmiczne walenie w drzwi ustało, zastąpione niskim, bolesnym poślizgiem, gdy dostosowywała ciężar. Ciemna plama, widoczna nawet na obrazie termicznym jako plama intensywnego ciepła, rozprzestrzeniała się na śniegu pod jej biodrami. To zamek, powiedział Lars głosem pozbawionym zwykłej szorstkości. Pochylił się tak blisko monitora, że jego nos prawie dotknął szyby. Albo jest zbyt wyczerpana, żeby pchać. Tak czy inaczej, jeśli tam pozostanie, odmrożenia zabiorą młode, zanim w ogóle uderzą o ziemię. Nie możemy tam wyjść, powiedziałam, recytując podręcznik, choć serce waliło mi o żebra. Interakcja z dziką przyrodą jest surowo zabroniona. Jeśli wyjdziemy, ona uzna nas za zagrożenie. Spali ostatnią uncję energii, atakując nas. Lars zwrócił się do mnie. Niebieskie światło monitorów odbijało się w jego oczach, sprawiając, że wyglądał na starszego i zmęczonego. Nie powiedziałem, że mamy tam wyjść, Eleno. Powiedziałem, że nie może tam zostać. Wskazał na schemat sektora C na ekranie dodatkowym. Zatokę konserwacyjną zaprojektowano na wzór śluzy powietrznej dla łodzi podwodnej. Znajdowały się tam masywne zewnętrzne drzwi przeciwwybuchowe, przepastny przedsionek pojazdów używany do odladzania skuterów śnieżnych, a następnie wewnętrzne drzwi ciśnieniowe prowadzące do właściwej stacji.
Przedsionek nie jest ogrzewany, powiedział Lars, śledząc linię pomieszczenia. Ale jest wiatroszczelny, jest suchy, a podłoga jest z startej gumy, a nie z lodu. Chcesz zaprosić osiemsetofuntową maszynę do zabijania na teren obwodu? Chcę otworzyć zewnętrzne drzwi, poprawił Lars. Tylko ta zewnętrzna. Zamykamy wewnętrzną pieczęć, dajemy jej schronienie, to wszystko. To było szaleństwo. Gdyby hydraulika zewnętrznych drzwi zamarzła w pozycji otwartej, co jest realną możliwością podczas tej burzy, wystawilibyśmy zewnętrzną powłokę stacji na działanie czynników atmosferycznych. Gdyby niedźwiedź zdecydował się wyważyć wewnętrzne drzwi, mogłaby przedostać się na stację. Spojrzałem ponownie na obraz z kamery. Niedźwiedź przestał się poruszać. Głowę miała nisko pochyloną, nos zanurzony w śniegu, uniwersalną postawę zwierzęcia przygotowującego się na śmierć. Dotarła do jedynego źródła ciepła na pustkowiach, pukając do drzwi gatunku, który zniszczył jej siedlisko, prosząc o rozejm. Sięgnąłem nad konsolę. Mój palec zatrzymał się nad sekwencją poleceń B-Door X Cycle. Jeśli zawiedzie hydraulika, ostrzegłem, patrząc na Larsa. Naprawię je, powiedział, ściskając klucz. Otwórz to, wcisnąłem polecenie. Przez deski podłogowe poczuliśmy głęboki, mechaniczny jęk włączania ciężkich biegów. Na ekranie pękła zaspa śnieżna u podstawy drzwi. Masywna stalowa płyta zaczęła się unosić centymetr po centymetrze, walcząc z lodem, który zaschnął na zawiasach. Niedźwiedź gwałtownie podniósł głowę. Przez sekundę myślałem, że ucieknie. W ciszy panował hałas przekładni, ale ona nie uciekła. Patrzyła, jak szczelina się poszerza, wyczuwając w środku kieszeń nieruchomego, martwego powietrza. Drzwi zatrzymały się w połowie wysokości, zacięte lub całkowicie otwarte, to nie miało znaczenia. To wystarczyło. Niedźwiedź podciągnął się. Nie chodziła, zbłądziła. Przeciągnęła swoje masywne ciało przez próg w cień przedpokoju konserwacyjnego, zostawiając ślad krwi na białym śniegu na zewnątrz. Gdy tylko jej tylne łapy ominęły czujnik, wydałem polecenie zamknięcia. Drzwi znów jęknęły, zatrzaskując się i zamykając burzę na zewnątrz. Była w środku. Cisza w przedsionku konserwacyjnym była ciężka, przerywana jedynie odgłosami ciężkiego, urywanego oddechu, odbijającymi się echem przez grube, wzmocnione szkło wewnętrznego iluminatora. Lars i ja staliśmy na korytarzu z twarzami przyciśniętymi do zimnej szyby.
Przedsionek był ciemny, oświetlany jedynie przez słabą czerwoną lampę alarmową pulsującą pod sufitem. W przerywanym szkarłatnym świetle nie przypominała zwierzęcia, a raczej upadłą górę. Wciągnęła się w najbliższy nam róg, tuż pod wewnętrzne drzwi. Wiedziała, wyczuwała ciepło przenikające przez metal kadłuba stacji. Zamarza, szepnął Lars, chociaż szyba była dźwiękoszczelna. Przedsionek jest osłonięty od wiatru, ale wciąż jest tam dziesięć stopni poniżej zera. Bez słowa Lars odwrócił się i pobiegł korytarzem. Słyszałam, jak kręcił się po szafie narzędziowej. Wrócił, ciągnąc za sobą dwa przemysłowe grzejniki i ciężki przedłużacz. Podłączył je do gniazdek w korytarzu i wycelował bezpośrednio w stalowe drzwi oddzielające nas od niedźwiedzia. Przewodzenie, mruknął, pocąc się. Jeśli wystarczająco podgrzejemy tę stronę stali, będzie ona promieniować. To nie będzie sauna, ale może podnieść temperaturę w jej kącie o kilka stopni. Było to desperackie, inżynierskie rozwiązanie, ale tylko tyle mieliśmy. Przez następną godzinę nie ruszaliśmy się. Niedźwiedź, któremu w milczeniu nazwałem Aurora, był w ferworze ostatniego ataku. Jej ból był widoczny w sposobie, w jaki jej pazury bezskutecznie szorowały o gumowe dywaniki, niszcząc je jak papier. Wydała z siebie ryk, od którego wibrowało szkło na moim czole. Dźwięk surowej, prymitywnej mocy, od którego ugięły mi się kolana. Potem cisza. Aurora zwinęła się w ciasny kłębek, wtulając nos w bok. Straciliśmy ją? Zapytałem. Mój głos drżał. Lars potrząsnął głową, wskazując grubym palcem na szybę. Spójrz tam, malutki ruch. Mały, mokry, ciemny kształt, nie większy od kostki masła, wił się na masywnym obszarze białego futra. Potem przez szybę rozległ się dźwięk. Dźwięk tak wysoki i delikatny, że nie powinien był istnieć w tym zamarzniętym piekle. Pisk. Potem kolejny. Aurora podniosła swoją masywną głowę. Zmęczenie w jej oczach zniknęło, zastąpione wściekłą, złotą intensywnością. Zaczęła lizać maleńkie stworzenie. Jej język był szorstki i rytmiczny, oczyszczając poród i stymulując jego krążenie. Dwa, szepnął Lars. Jest drugi. Kolejna maleńka postać wśliznęła się w świat. Dwa młode. Urodzony na podłodze ludzkiego garażu na krańcu świata. Aurora użyła swoich masywnych łap, narzędzi zdolnych zmiażdżyć czaszkę foki, aby delikatnie wrzucić dwa ślepe, bezwłose roztocza do najcieplejszej kieszeni futra, tuż przy skórze. Spojrzała w górę, bezpośrednio na okienko widokowe. Bezpośrednio na nas. Nie ryknęła, nie naładowała. Wydała niski, wibrujący szum. Dźwięk, jaki niedźwiedzie wydają swoim młodym.
To był dźwięk zadowolenia, dźwięk pokoju. Rozejm utrzymywał się przez czterdzieści osiem godzin. Na dwa dni przedsionek konserwacyjny zamienił się w żłobek. Na zewnątrz szalała burza, grzebiąc stację w trzymetrowych zaspach, ale w sektorze C zapadła dziwna, rytmiczna cisza. Oglądaliśmy na zmianę. Kiedy spałem, Lars siedział przy szklance z termosem z kawą. Kiedy Lars spał, widziałem, jak Aurora pielęgnuje dwa niemożliwe, małe okruchy życia, które sprowadziła do naszego świata. Ale trzeciego ranka atmosfera się zmieniła. Obudziłem się, słysząc dźwięk drapania. Nie desperackie, słabe drapanie umierającego zwierzęcia, ale ostry, testujący pisk stwardniałej keratyny o stal. Pobiegłem do portu widokowego. Aurora wstała. Chodziła po niewielkim przedsionku, z głową pochyloną nisko, językiem wsuwającym się i wysuwającym, smakując powietrze. Spojrzała na wewnętrzne drzwi, te, które nas od niej oddzielały, z nowym rodzajem intensywności. Ona jest głodna, powiedział Lars, podchodząc do mnie od tyłu. Wyglądał na wymizerowanego, jego oczy podkrążone. Spala około dwudziestu tysięcy kalorii dziennie, karmiąc bliźnięta. Wyczerpała rezerwy tłuszczu. Jeśli wkrótce nie zje, biologia przejmie kontrolę. Biologia? Zapytałem, chociaż znałem odpowiedź. Ona zje młode, powiedział bez ogródek Lars. Albo przebije się przez tę gruć, żeby nas zjeść. Musimy ją nakarmić. Nie mamy tłuszczu z fok, Lars. Mamy liofilizowane spaghetti i jajka w proszku. Mamy zapas awaryjny, poprawił Lars. Odwrócił się i ruszył w stronę kuchni. Głębokie zamrożenie, steki V I P, filety z łososia dla wizytujących dygnitarzy. Wszystko. To było szaleństwo. Przeszukaliśmy sześciomiesięczne rezerwy białka stacji. Ale dziesięć minut później byliśmy z powrotem w przedsionku z plastikową skrzynką wypełnioną mrożonym surowym łososiem, bokami wołowymi i blokami smalcu. Problemem była dostawa. Nie mogliśmy otworzyć wewnętrznych drzwi. Dopadłaby nas, zanim zdążylibyśmy mrugnąć. Nie mogliśmy otworzyć drzwi zewnętrznych. Wiatr wciąż wył, a zimno natychmiast zabijało młode. Szuflada na narzędzia, powiedział Lars, wskazując na mały, wytrzymały mechanizm przesuwny wbudowany w ścianę. Został zaprojektowany do przenoszenia ciężkich kluczy i części pomiędzy pomieszczeniem czystym a stanowiskiem konserwacyjnym bez naruszania uszczelnienia powietrznego. Było to stalowe pudełko o wymiarach dwanaście na dwanaście cali.
Jest za mały, zaprotestowałem. A jeśli ona złapie go, gdy jest otwarty? Kroimy mięso, powiedział Lars, wyciągając tasak, który przyniósł z kuchni. Przez następną godzinę korytarz wyglądał jak sklep mięsny. Zamrożonego łososia i wołowinę posiekaliśmy na cegły. W powietrzu unosił się zapach surowego mięsa. W przedsionku Aurora znieruchomiała. Jej nos drgnął. Podeszła do ściany tuż obok szuflady z narzędziami. Poczuła ten zapach. Westchnęła, uderzając masywną łapą w metalową płytkę. Huk. Ona jest niecierpliwa, mruknął Lars. Załadował szufladę pięcioma funtami łososia. Okej, odsuń się. Jeśli pociągnie za ten mechanizm, zębatki mogą się rozebrać. Lars przekręcił korbę. Szuflada wysunęła się do przedpokoju. Przez szybę obserwowałem Aurorę. Nie rzuciła się. Z zastraszającą szybkością zbliżyła się do wysuwanej metalowej skrzynki. Nie powąchała, wdychała zawartość. Jeden kęs. Zniknęło pięć funtów ryb. Spojrzała na pustą szufladę, a potem przez szybę spojrzała na Larsa. Wydała z siebie niski pomruk i uderzyła łapą w szufladę, grzechocząc mechanizmem w ścianie. Więcej, powiedziałem, chwytając kawałek wołowiny. Tak, trzymaj. Pracowaliśmy w szale. Załaduj, rozkręć, zjedz, wróć, załaduj, rozkręć, zjedz, wróć. Nakarmiliśmy ją pięćdziesięcioma funtami mięsa w dwadzieścia minut. To był przenośnik taśmowy przetrwania. Gdy ostatni kawałek smalcu zniknął jej w gardle, Aurora zatrzymała się. Oblizała kotlety, krew wołowiny plamiła jej biały pysk. Spojrzała na szufladę, potem na nas. Maniakalna energia zniknęła z jej oczu. Drapieżnik wycofał się, a matka wróciła. Odwróciła się do nas swoimi masywnymi plecami, pomaszerowała do rogu, gdzie kwiliły młode, i opadła na kupę zadowolonego futra. Właśnie nakarmiliśmy ją przez trzy miesiące naszymi niedzielnymi obiadami, westchnął Lars, opierając się o ścianę i ocierając pot z czoła. Warto, szepnęłam, obserwując młode wpełzające z powrotem na matkę. Tak, mruknął Lars, a mały uśmiech rozjaśnił mu brodę. Warto, ale burza się rozpętała, Eleno. Wiatr ucichł. Jutro musimy otworzyć wielkie drzwi. Czwarty poranek przyniósł błękitną godzinę. Ten krótki, magiczny zmierzch, kiedy słońce grozi wzejdzie nad krzywizną ziemi. Wyjący wiatr zniknął, zastąpiony ciszą tak głęboką, że aż dzwoniło nam w uszach. Lars i ja staliśmy przy konsoli w sterowni. Nie rozmawialiśmy. Wiedzieliśmy, co trzeba zrobić. Rozejm się skończył. Dzikość wołała. Nacisnąłem sekwencję poleceń. B. Drzwi zewn otwarte. Hydraulika zawyła, brzmiąc brutalnie w cichym powietrzu. Masywne zewnętrzne drzwi wybuchowe zaczęły się podnosić, odsłaniając klin oślepiającego białego śniegu i niebo pomalowane w niemożliwych odcieniach indygo i fioletu.
Temperatura w przedsionku natychmiast spadła. Aurora wstała. Potrząsnęła swoim masywnym płaszczem, wysyłając chmurę drobinek kurzu tańczącą w padającym zimnym świetle. Szturchnęła dwa młode, które potykały się na nogach przypominających mokry makaron i mrugały w świetle jasności. Podeszła do otworu. Zapach lodu morskiego, oddalony o wiele mil, ale silny, uderzył ją w nos. Zrobiła krok na śnieg, potem przestała. Przez chwilę myślałem, że zawróci. Myślałam, że uzna, że ciepło w garażu jest lepsze niż zamarznięta próżnia. Ona jednak odwróciła głowę. Ostatni raz spojrzała przez grubą wewnętrzną szybę. W jej postawie nie było agresji. Jej uszy były skierowane do przodu. To nie było dziękuję. Natura nie potrafi okazywać wdzięczności. To było potwierdzenie. Przez trzy dni byliśmy częścią jej stada. Byliśmy dziwnymi, bezwłosymi małpami, które przyniosły łososia. Następnie prychnęła, ostry, rozkazujący dźwięk dla jej młodych i wyszła na lód. Młode potoczyły się za nią, znikając w białej przestrzeni. Patrzyliśmy, aż zmieniły się w trzy czarne kropki zbliżające się do horyzontu. Zamknij, szepnął Lars grubym głosem. Nacisnąłem przycisk. Drzwi zamknęły się z głośnym trzaskiem. Przedsionek był pusty, zaznaczany jedynie postrzępionymi gumowymi matami oraz plamami narodzin i przetrwania. Byliśmy osiemdziesiąt mil od cywilizacji, znowu sami w ciemności. Ale patrząc na ten pusty pokój, wiedziałam, że nigdy tak naprawdę nie będziemy sami. Dotknęliśmy dzikiej przyrody, która pozwoliła nam żyć.